Bogactwo kusi swoim blaskiem, a chęć posiadania dóbr daje poczucie władzy i kontroli. Pieniądze zdają się być kluczem do tego sukcesu, otwierając przed nami drzwi do nowego i lepszego życia. Ale to, co na pierwszy rzut oka wydaje się dobre, tak naprawdę może okazać się zgubne. Apostoł Paweł w jednym ze swoich listów mówi następujące słowa. A ci, którzy chcą być bogaci, wpadają w pokuszenie i w sidła, i w liczne bezsensowne i szkodliwe pożądliwości, które pogrążają ludzi w zgubę i w zatracenie. Albowiem korzeniem wszelkiego zła jest miłość do pieniędzy. Niektórzy ulegając jej zboczyli z drogi wiary i uwikłali się sami w przeróżne cierpienia. W dzisiejszym materiale chciałbym odnieść się do słów znanego przedsiębiorcy, youtubera, fana motoryzacji, pana Kamila Janusza Labudda o pseudonimie Budda. Nie będę mówił o życiu pana Kamila i działalności, której prowadzi, ponieważ nie jest to celem tego materiału ani kanału, który prowadzimy. Ale z racji tego, że pan Kamil jest osobą publiczną, bardzo rozpoznawalną, tym bardziej w gronie młodych ludzi, chciałbym odnieść się do słów, jakie powiedział pan Kamil w jednym z wywiadów odnośnie Jezusa i religii. Posłuchajmy najpierw pytania, jakie usłyszał pan Kamil od redaktora, który prowadził ten wywiad.
A pomaganie, które u ciebie jest dość liczne, było z tobą zawsze? To się pojawiło w pewnej przestrzeni? Jak to wyglądało?
Zanim przejdziemy do odpowiedzi, jakiej udzielił znany youtuber, zobaczmy, jak pięknie Bóg mówi na temat dobroczynności i pomocy innym ludziom w pięknie swojego słowa. Otwórzmy najpierw piątą Księgę Mojżeszową, rozdział dwudziesty czwarty i będę czytał werset dziewiętnasty. Gdy będziesz żął zboże na swoim polu, a zapomnisz snop na polu, to nie wracaj, aby go zabrać. Niech pozostanie dla obcego przybysza, dla sieroty i dla wdowy, aby ci błogosławił Pan, Bóg twój, we wszystkim, co czynisz.
Kolejny piękny fragment, który chciałbym przytoczyć, znajduje się w Księdze Przysłów w rozdziale dwudziestym piątym. Jeśli łaknie twój nieprzyjaciel, nakarm go chlebem, a jeśli pragnie, napój go wodą. Kochani, jakie to jest piękne, jak widzimy ludzi, którzy chcą pomagać innym swoim czasem, swoimi dobrami materialnymi, gestem, dobrym słowem, czy choćby uśmiechem. Każdego dnia oddaję chwałę Bogu za tych ludzi i dziękuję za ich życie. Ale zobaczmy teraz, jak odpowiedział znany youtuber na to pytanie, które przed chwilą słyszeliście.
Nie, to się pojawiło ze względu na religię. To się pojawiło ze względu na to, że ja sobie tak...
Okej.
Ja mam strasznie autorskie podejście do, do kościoła, do Jezusa i do religii. Ono jest tak autorskie, że musielibyśmy zrobić osobny podcast o tym, więc pomińmy ten... Po, i podchodzę tak, że no, ale prosiłbym, żeby tutaj było wsparcie mnie dalej, dobra? Tam w dobrych decyzjach, żeby mi sprzyjało. W zamian proponuję to, to i to. I proponuję yy, w zamian za, za czuwanie nade mną właśnie, wiesz, tutaj zwierzątka, tu to, tu to, tu to.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale tego typu słowa świadczą o tym, że możemy z Bogiem wchodzić w układy, dając Mu coś w zamian za Jego błogosławieństwo i opiekę. Tego typu myślenie pokazuje nam kompletne niezrozumienie tego, czym jest łaska. Jest to greckie słowo charis, czyli niezasłużona przychylność, dar, którym Bóg nas obdarza. Na łaskę nie możesz sobie zasłużyć. I dokładnie o tym czytamy w wielu fragmentach Pisma Świętego. A gdy kto spełnia uczynki, zapłaty za nie nie uważa się za łaskę, lecz za należność. Gdy zaś ktoś nie spełnia uczynków, ale wierzy w tego, który usprawiedliwia bezbożnego, wiarę jego poczytuje mu się za sprawiedliwość. I w kilku rozdziałach dalej apostoł Paweł kontynuuje tą myśl, mówiąc następujące słowa. A jeśli z łaski, to już nie z uczynków, bo inaczej łaska nie byłaby łaską. Widzimy, kochani, że na łaskę nie możemy sobie zasłużyć. Jeżeli uważamy, że Bogu możemy coś dać w zamian za Jego błogosławieństwo, opiekę, to tak naprawdę jest to umowa, a nie miłość wypływająca z relacji. Każdy ojciec, który kocha swoje dziecko, troszczy się o nie i opiekuje się nim, nie dlatego, że dziecko mu coś daje, tylko dlatego, że on je kocha miłością bezwarunkową, miłością agape. Zobaczcie, jak pięknie Bóg w księdze Ozeasza mówi na temat Izraela, na temat swojego dziecka i źrenicy w swoim oku.
Mimo to, że Izrael nieustannie upadał, nieustannie szedł za obcymi bogami, zobaczcie, co Bóg Ojciec mówi o swoim dziecku. Gdy Izrael był młody, pokochałem go i z Egiptu powołałem mojego syna. Im częściej odzywałem się do nich, tym dalej oni odchodzili ode mnie. Składali ofiary Baalom i kadzili bałwanom. A przecież to ja sam uczyłem Efraima chodzić. Brałem ich na swoje ramiona, lecz oni nie wiedzieli, że to ja ich leczyłem. Przyciągałem ich więzami ludzkimi, powrązami miłości. I byłem dla nich jak ten, który podnosi niemowlę do swojego policzka i nachylałem się do nich, aby ich nakarmić. Zobaczcie, to jest Bóg Ojciec, który kocha niezależnie od tego, czy Izrael był dobry, czy był niedobry, czy coś Bogu dał, czy mu nic nie dał. Dlatego, ponieważ Bóg jest miłością. I zobaczcie też pięknie apostoł Paweł, gdy mówił do Ateńczyków na Areopagu, w historii opisanej w Dziejach Apostolskich, pokazuje, że my Bogu nic nie możemy w zamian dać za to, co On nam dał. Otwórzmy sobie Dzieje Apostolskie i zobaczcie te słowa. Bóg, który stworzył świat i wszystko, co na nim jest, ten, będąc Panem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych, ani też nie służy mu się rękami ludzkimi, jak gdyby czegokolwiek potrzebował, gdyż sam daje wszystkim życie i tchnienie i wszystko. Czyli zobaczcie, kochani, podsumowując, nie jesteśmy w stanie Bogu dać nic w zamian za Jego miłość i za Jego opiekę. Ponieważ gdy każdy z nas był grzesznikiem i był oddalony od Boga, Bóg pojednał nas ze sobą przez śmierć swojego Syna. Posłuchajcie, jak pan Kamil kontynuował swoją wypowiedź i co Bogu zaoferował w zamian.
Oczywiście to wspieranie będzie przeze mnie realizowane medialnie.
Jak te słowa mają się do słów Pana Jezusa, które powiedział w kazaniu na górze? Sami posłuchajcie. Gdy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak to czynią obłudnicy w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, odbierają swoją zapłatę. Ale ty, gdy dajesz jałmużnę, niechaj nie wie lewica twoja, co czyni prawica twoja, aby twoja jałmużna była ukryta, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odpłaci ci jawnie. I e, tak jak wspomniałem na początku, pana Kamila słucha bardzo wiele młodych osób. Sam niejednokrotnie widziałem materiały, które były umieszczane na kanale YouTube. I powiem wam, kochani, że widząc te loterie i widząc te e, materiały, ani razu nie słyszałem, aby padły słowa, że jest to na chwałę Boga i że to wszystko jest dzięki Bogu. A Bóg mówi jasno i wyraźnie w swoim słowie, aby Nasza światłość świeciła dla innych, aby ludzie, widząc naszą światłość, chwalili Ojca, który jest w niebie. I jeżeli cokolwiek robimy, czy jemy, czy pijemy, czy cokolwiek innego robimy, róbmy to zawsze ku chwale i w imieniu Jezusa Chrystusa. Ja tego, kochani, nie zauważyłem, ale widziałem, że człowiek odbiera chwałę dla siebie, a nie chwałę, która jest dana tylko dla Boga. Cały ten materiał chciałbym skończyć jednym fragmentem biblijnym, który mamy zapisany w pierwszym liście Jana w drugim rozdziale. Nie miłujcie świata, ani tych rzeczy, które są na świecie. Jeśli kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Bo wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha życia, nie jest z Ojca, ale jest ze świata. I świat przemija wraz z pożądliwością swoją. Ale kto pełni wolę Boga, ten trwa na wieki. Bóg nie chce, abyśmy dawali Mu nic z naszej uczynkowości i z naszych starań za Jego opiekę i za Jego miłość. Bóg chce tylko jednej rzeczy od nas. Chce, abyśmy oddali Mu całe swoje serce. Ale jest Bóg tego świata, który z wielką chęcią wejdzie z wami w układ. Będzie tobie obiecywał piękne rzeczy, które na początku mogą wydawać się piękne, ale przeznaczeniem ich jest zniszczenie. Dlatego bardzo ważne, kochani, jest to, abyśmy gromadzili sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i złodzieje nie kradną. Bo jeżeli gromadzimy sobie skarby na ziemi, to prędzej czy później ich stan będzie taki, jaki tutaj widzicie. I pytanie, komu służysz i gdzie jest twój skarb? Bo tam, gdzie jest twój skarb, tam będzie twoje serce. I nie możesz dwóm panom służyć. Nie możesz służyć Bogu i mamonie. Byliście, kochani, na kanale Getsemani. Dziękuję wam za ten czas. Błogosławię was w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa i do zobaczenia w kolejnych materiałach.